Jest środa, 21 kwietnia. Mówimy o sobie, że jesteśmy ludźmi poszukującymi sensu, zrozumienia, dobrych emocji i pozytywnych wrażeń. Staramy się tak kierować naszym życiem, by tych dobrych rzeczy było jak najwięcej, a przykrych jak najmniej. Święty Ignacy Loyola dodatkowo prosi, byśmy badali posmak, jaki zostawiają w nas treści, jakie przyjmujemy do swojego serca. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Tekst dzisiejszej Ewangelii przypomina, jak ważny jest pokarm duchowy, jaki przyjmujemy. On wpływa na to, jaką jakość ma nasze życie, z jakim nastawieniem i w jakiej perspektywie odbieramy ludzi i wydarzenia wokół nas. Jaka jest ta dieta Twojej duszy? Czego jest w niej najwięcej? Czego zdecydowanie brakuje? Jezus mówi, że to On jest chlebem, który daje prawdziwe życie i duchowe wypełnienie. Spełnieniem tej obietnicy jest uczestnictwo w sakramentach i rozważanie Słowa Bożego. Komunia Święta zawsze niesie ze sobą łaskę. Jak korzystasz z tej łaski? Czy coś nie zakwasza ci smaku tego duchowego chleba? Nierzadko słysząc zaproszenie do pełnienia woli Ojca, odczuwamy zmieszanie. Zastanawiamy się, co ma być tą wolą, a także czy prawidłowo i wystarczająco dobrze ją odczytujemy. Jezus uczy nas, że jest nią wypełnianie przykazania miłości Boga i bliźniego. Jednocześnie zapewnia, że nie ma powodu do niepokoju, gdyż miłość Ojca jest zawsze uprzedzająca i chce On dla nas jak najlepiej.
Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Rozważ obietnicę, którą Jezus nam dzisiaj daje. Wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne. On daje nam wszystko, co potrzebne, by trwać w wierze i w relacji z Bogiem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.